O nie. Cześć, witajcie z tej strony Buzkaa. Słuchajcie, jesteśmy na serwerze Just P V P. Jak widzicie, nie mam tutaj itemów, ale, ale się pobijemy troszeczkę dzisiaj tutaj. Kurde, gościu mi ucieknie, bo ma pot. I makierko. No i zabił mnie właśnie w tym momencie. Albo i nie, słuchajcie, zabiliśmy go. Co się dzieje? Co się dzieje? Słuchajcie, mam nadzieję, że zostawicie łapeczkę w górę yy, pod tym jakże przepięknym koks odłożony. Bijemy tutaj gościa. I lecimy dalej, albo odłożymy sobie te itemy. Mam nadzieję, że zostawicie tutaj łapkę w górę, oczywiście pod tym filmikiem. Was to naprawdę nic nie kosztuje, a mnie motywuje do dalszej pracy, także byłbym wdzięczny. E, Właśnie goni mnie diaksowy typek. Generalnie tu była beczka. Czy ja bym mógł zagrać z tym typkiem na nią, ale tu wszędzie są diaksowi z tego co widzę. Już tu trochę nie grałem, szczerze powiedziawszy. O fuck. On ma... Dobra, ja definitywnie nie żyję, tylko pytanie czy... Ej, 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 dobra, skoczę. Może od upadku umrę. Nie wiem, nie wiem. Czy on mnie zabił, czy zdodałem od upadku. E, dobra, pewnie się powtórzę, ale pamiętajcie, żeby zostawić oczywiście łapę taktyczną w górę. Kurde, dużo osób ma tu już diamentowe przedmioty, bo... Bo ja tu trochę nie grałem. Aj, moja noga. E, generalnie to... Hmm. No, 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 no mało mam. E, mógłbym, prawda, tutaj coś robić. Dobra, pobijemy się z żelaznymi, zobaczymy jak to będzie. Słuchajcie, no nie ma materiału. Oj, kto mnie leje tu w dupkę? O, kolego, kolego. O nie, dobra. Musimy biec, żeby go dobić. Słuchajcie, może zdążymy jeszcze. Bo on będzie na pewno miał mało życia. Ten pewnie też ma mało. Ktoś tam z łuku strzela, auć. Ajajajajaj, papito, papito. Dobra, tu jest dwóch diaksowych. Ewidentnie to się źle skończy. Sojusz, sojusz. Dawaj go, stary. Zobaczymy, może, może tutaj pomogę temu e, Roksińskiemu, żeby dogonić tamtego. Prawie mnie trafił. Gdzie tutaj z łapki próbuję knoknąć. Oj, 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 za dużo tutaj jest tych. Ten dostał. Ale on ucieka tutaj do diamentowych, dobra. Nie wiem, czemu mnie nie uderzyli, lol. Ajajajaj, pusty, pusty.
Kurde, gościu mnie trafił więcej razy. No nie, diamentowi. Ja muszę się postarać tutaj o sety diaksowe, bo jak widać tutaj będzie ciężko. Pamiętaj, jak już dostajecie w plecy, to już jest lipa, nie? Bo jesteście na, obici na starcie i macie... No, już jest diamentowy. Teraz na diamentowego to ja mam średnie szanse, ale chyba mam jakiegoś kita. Kit. Nie masz uprawnień. O, otrzymałeś kit V I P. No. Tak. Ech, i teraz pytanie, czy opłaca się z takim setem wychodzić, czy nie? Może pójdziemy na homa do mojego magazynku i spróbujemy skompletować jakiś bardziej taki tankowaty secik, bo... Ajajajaj. No bo z żelaznym będzie raczej troszeczkę ciężko. Dobra, mamy tutaj takie rzeczy. Nie mamy, z tego co widzę, Protection Breaking dwa. Jakbym sobie zrobił kowadło, bo nie mam kowadła, tak? Żelazo potrzebujemy. Zrobimy sobie kowadełko, słuchajcie. Ok, mamy kowadło. Jeżeli uda nam się połączyć na przykład te budki chociaż i hełm, to będziemy mieli takie lepsze trochę te buty. szesnasty level potrzebujemy, dobra. Zobaczymy. Dobra, mamy szesnasty level. cztery dwa w takim układzie i tutaj prot dwa. Pewnie się z tym wywalę, co nie? Ale zobaczymy. Dobra, prot trzy. Również szesnasty. Okej, mamy szesnasty. Taki secik, widzicie, no niezbyt dobry, prawda? Ale myślę, że na klepę wystarczy. Tu mamy puncha, więc będziemy mieli szansę troszeczkę uciekać. Weźmiemy sobie jeszcze heale. Na, na pewno się przydadzą, słuchajcie. Oj, tutaj się zepsuły. Weźmiemy pięć koksów, a co mi tam? Też możemy jeść, prawda? To tam nie gra roli. Trochę refhili. Trochę może potek. Nie wiem, czy nam się przydadzą. Speed na pewno się przyda. Nie wiem, czy knockback. W sumie knock może się przydać, ale tylko jedną beczkę znam, więc może, może... Albo dobra, mamy dwa, więc nawet jeżeli umrzemy, to niewiele się stanie. Ja raczej będę grał koksy i refy. Hmm. Nie wiem, czy coś jeszcze tutaj stąd możemy wziąć. Chyba nie. W takim razie pójdziemy na spawna. Się troszeczkę pobić. Mam nadzieję, że nie umrę jak <clears throat> od razu.
A zobaczymy, co tutaj nam pójdzie. No z M C H C na przykład nie, nie nagrywałem, bo... Prawda, pójdziemy na jakiegoś warpa może, warp. Lista. Warpobus pójdziemy. Z M C H C nie nagrywałem, bo nie grałem i też nie miałem materiału, także no po prostu nie byłem w stanie nic nagrać. piętnasta godzina, ludzie. Co mnie bije? Niewidzialna siła mnie bije. Kurde, to jest... Kurde. Coś mi... Nie. Jemu coś padło? Nie wiem, co się stało. Oh fuck. Tam cały gang ludzi biegnie. Możemy mieć problem. Możemy mieć problem definitywnie. Ajajaj, papito. Za pięć sekund. Ograniczenie puncha. Z jednej strony dobrze, a z drugiej tak średnio. Ech, mam nadzieję, że mnie nie będą gonić w nieskończoność. Trochę lag. Zabity. Nie mam mięska na pasku. Już mam. Ty, można tutaj ulepszyć te refile i koksy, więc na przykład, o, widzicie. E, w taki sposób można łatwo farmić e, te rzeczy. Nie wiem, koksa. To będę tankował. Dobra, zjadł koksa. Ale tu mnie w plecy ktoś jeszcze leje. Ja bym tego chciał tutaj dowalić. No kurde, idź mi stąd. Tylko gorzej, że mi zaraz może bania paść. Więc bym powiedział, że tak średnio. Jaj, jaj, jaj. Odknokamy dziada. W razie czego mamy jeszcze defaultowe. Mogę też zagrać na knoka oczywiście. No co za gościu, no. Nie odpuści mi, no. Co to jest za miecz? Musiał mieć na pasku, jakby mi padło, to będę miał co założyć. A to już jest granica mapy, dobra. Lecimy tędy. Cały czas mnie goni gościu.
Zobaczymy, jak długo. Za dwie sekundy dopiero, dobra. Mm. Kurczę. Lizu? Czemu? Co to było? Co ja klikłem? Co ja klikłem? Boże. Ale jestem zjebany. Nie mam pytań. Słuchajcie, wydupcyłem się z itemów, no. To mam zrobić problem. Chyba wyczuwam tutaj kolejne nocne zbieranie itemów w takim razie. Bo już skrzyneczki mi się odnowiły, prawda? A ciekawe, kiedy kit V I P będę mógł wziąć. Za dwadzieścia cztery godziny. Kappa. Ale co ja zrobiłem? Muszę aż zobaczyć powtórkę, bo słuchajcie, nie wiem... Nie wiem czemu ten... Czemu tak się stało. W każdym razie nafarmiliśmy sześćset pięćdziesiąt dolców praktycznie. Teraz no wszyscy, widzicie, pocinamy w diaksowych, prawda? Setach. Ciężko jest kogoś tutaj trafić właśnie żelaźniaka jeszcze. No są, są jeszcze żelazne osoby. O, widzicie? Na przykład umarł. Ale większość już tutaj na przykład gildie jakieś tam mają diaksowe itemy i trzymają się razem. Ciężko ich jest zabić w takim układzie. Musimy się skupić właśnie na tych... O, tutaj gościu zbiera ten itemy, trzeba go zabić i wtedy zdobędziemy te itemy, które on miał zbierać. No i dodatkowo dostajemy fraga, prawda? O, z-, na przykład Refhill teraz nam wypadł z niego, bo pewnie go zebrał. Czy tu jest jakaś skrzynka? Tu jest skrzyneczka. Bierzemy sobie ten itemy. Kitramy do Endera i lecimy dalej. Dobra, słuchajcie, to będzie na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że spotkamy się w kolejnych. No niestety umarłem jak ciota. Jak to zwykle, <laughs> hehe, prawda? I, i tyle. Mam nadzieję, że zobaczymy się w kolejnym odcinku. Jeżeli mi się uda dzisiaj wyrobić, to pewnie zrobię wieczorem live'a, ale nie mogę tego wam obiecać, bo mam trochę pracy jakby w domu, także. Także do zobaczenia i cześć!